No cześć, Maciej Bienert, Niemiecka mentalność. Kolejny filmik. Dzisiaj opowiem Wam o czymś takim, jak co w moich spostrzeżeniach na temat, jak funkcjonują niemieckie małe firmy. Taki krótki tytułem krótkiego wstępu to powiem Wam, że Niemcy, jak wiecie już z moich poprzednich filmików, cierpią na brak młodych ludzi. Liczba urodzeń jest bardzo niska, zresztą młodych ludzi nie ma praktycznie. Druga sprawa jest taka, że na niemieckie PKB składają się różne czynniki i to wcale nie jest tak, że niemieckie PKB tworzą te takie wielkie koncerny typu Siemens, Bosch, Mercedes, BMW, Volkswagen i AG i tak dalej. Tylko te niemieckie PKB okazuje się, że tworzą właśnie małe takie rodzinne warsztaty, mniejsze firmy usługowe. I teraz tak, te firmy usługowe bardzo mocno narzekają, że nie mogą znaleźć nowego narybku, czyli nowych ludzi, młodych ludzi, którzy chcieliby się uczyć danego zawodu, czy to będzie malarz, stolarz, monter okien, właśnie tak jak jest u nas, czy dekarz, czy ktokolwiek, no to są takie właśnie zawody i takie małe firmy, i takie właśnie małe firmy w Niemczech produkują tak, tak wiele. Właśnie to jest taki tak zwany Mittelstand w Niemczech, a w Polsce to taka właśnie klasa średnia, one ją tworzą. Generalnie jest tak, że ciągle się o tym mówi, że dzisiaj młody człowiek w Niemczech zmienia, jeśli zawód, czyli swój pomysł na zawód 6 razy, gdzieś około 6 razy. W rezultacie nie wybiera zawodów właśnie takich rzemieślniczych, ale ląduje gdzieś potem w dużej fabryce. I ja mam swój pomysł, dlaczego tak jest. Generalnie nauka tutaj trwa tak samo jak w Polsce, w szkołach zawodowych tego zawodu, czy to na przykład będzie, nie wiem, dekarz, ślusarz, stolarz, mechanik i tak dalej. Ale to właśnie praktyka odbywa się właśnie w takich małych, prywatnych zakładach, w takich małych firmach, na przykład jak moja. I teraz właśnie chciałem powiedzieć o tym, że moje spostrzeżenie, a naprawdę pracuję razem na przykład na jednej budowie z wieloma różnymi firmami. Jeżeli my wstawiamy okna, to tam są i hydraulicy, tam są i elektrycy, tam są i nie wiem, no, malarze i tak dalej, i tak dalej, ociepleniowcy. I generalnie, czego ja na przykład w sumie w Polsce dokładnie też nie wiem, jak to wygląda tak naprawdę, ale tutaj wiem, jak to wygląda i to jest właściwie spostrzeżenie takie bardzo szerokie, dlatego że ja właściwie to tak prawie w każdej firma tak działa, prawie każda. Te, które oczywiście ja widziałem. Generalnie w tych firmach jakby panuje takie zastraszenie. Jest jakiś szef I inni ludzie są przez niego zastraszani. Zastraszani są, znaczy krzyki to jest normalna rzecz. Właściwie ja ostatnio spotkałem się w takiej sytuacji na budowie, że jest dekarz i tam do chłopaka takiego swojego ucznia, czy to uczeń taki jeszcze, no młody chłopak, on tam po prostu przyszedł po kilo gwoździ i tak, żeby wam zobrazować w ogóle, jak to wygląda tam te relacje, to on powiedział, no przynieś tam mi kilo gwoździ, parę takich tam jakichś śrub, a ten chłopak tak się spytał, no ale a po co te śruby? A ten facet do niego, jak po co? Nie pytaj, tylko idź! I taki właściwie ton panuje w tych firmach. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale już nawet jeśli chodzi o takich starszych pracowników, to właściwie, nie wiem, ja znam też firmy tutaj okienne, jak widziałem tam te relacje, nawet tutaj mam niektórych dużo znajomych, którzy pracują w jakichś takich firmach niemieckich, no to nie właściwie są zastraszeni. Wiem, jak szef się dowie, to mi tam coś zrobi, ja nie mogę, nie wiem, czegoś tam powiedzieć, nie mogę czegoś zrobić. No właściwie żyją właśnie w takim dosyć mocnym stresie, ale co właśnie ważne, to bardzo podoba się na przykład właścicielowi. Jeżeli jest właściciel na budowie, gdzie u niego budowane to są te wszystkie firmy i jego to jest inwestycja, to na przykład to nawet tak dla popisu te firmy, ci właściciele, tak właśnie bardzo mocno pokazują jakby tą dominację, ale właśnie w ten sposób, że no pracowników uważa się za właściwie za niewolników. Ale w tym sensie jeszcze, że można go skrzyczeć, można go ochrzanić, tak delikatnie mówiąc, ale właściwie krzyk to jest taka normalna metoda komunikacji. Jeden krzyczy, drugi stula głowę i idzie i coś robi. Jest to jakoś dla mnie troszeczkę niezrozumiałe. Ja nigdy w życiu tak bym nie postąpił. Też nie budowałem swojej firmy w oparciu o takie relacje. To są chyba, znaczy mobbing oczywiście jest zabroniony prawem. I dziwi mnie, że ci ludzie nawet no nie oskarżą tamtych ludzi do sądu. A rzeczywiście i właściwie to jest tak, że i tak każdy praktycznie firma, taka mniejsza firma tak wygląda. Nie wiem właściwie, jak sobie to wytłumaczyć. Znaczy, oczywiście plusem tego być może jest to, że tam to idzie. Tam naprawdę ta praca funkcjonuje, tam nie ma pytań, tam nie ma co, dlaczego, a po co. Tylko rób, idź i masz zrobić. Nie interesuje mnie to. Nie dopytuj się niczego. I być może pod takim komandem, no to jakoś, no to funkcjonuje, bo w Polsce to każdy tam sobie myślał, a dobra, powiedział mi, to sobie, nie wiem, posiądę, podubię w nosie, gdzieś tam sobie zjem śniadanie, ukryję się. Ale generalnie właśnie jak rozmawiam z tymi ludźmi, to też panuje coś takiego, że z pracownikami, że najchętniej to oni by nie chcieli, żeby ten szef w ogóle tam był, to by jest dla nich najlepsza, najbardziej komfortowa sytuacja. Czyli ja mam nadzieję, że tak u mnie nie jest, ale że jak tego szefa tam nie ma, To widzę, że od razu zmienia się cała dynamika pracy. Na przykład jeżeli ja jesteśmy z naszą firmą, gdzieś tam montujemy okna, a ktoś tutaj robi na przykład łazienkę, no to widzimy, że jak ten szef tam jest i właściwie on jest w jednym, tak, no właściwie cały czas taki podniecony i w ochrzanianiu, po czym gdzieś tam idzie coś załatwić, coś przywieźć, coś zrobić, no to zupełnie zmienia się ta dynamika pracy, a jednocześnie, bo ci ludzie muszą po prostu odreagować. Oni muszą o nim źle mówić, oni muszą, mało tego, oni to przenoszą potem do domu i dlatego też być może, to jest taka moja odpowiedź, ten kraj tak wygląda. Tutaj, bo taki mały chłopak, który właściwie no, od początku jest tak traktowany, jako ty jesteś młodszy, głupszy, a ja jestem szefem i ja ci mówię, co masz robić, ale mówię ci to w ten sposób, no, uwłaczając tobie, twojej godności, no to rzeczywiście rośnie, rośnie, rośnie sobie na takiego chłopaka. I mamy to, co tutaj właśnie w Niemczech mamy, że w Niemczech problemem jest takim właśnie, że każdy, znaczy jakikolwiek kontakt, czy to będzie z sąsiadem, czy z kimś takim, gdzie teoretycznie jesteśmy wszyscy równi, to jest właściwie walka o dominację. Teraz kto kogo zdominuje, kto kogo skrzyczy, kto mu coś narzuci jakimiś tam przepisami. I tak to jest właśnie konsekwencja chyba tego rodzaju wychowania. Ja właśnie jeszcze o czymś wam nie powiedziałem, bo teraz mi to przyszło właśnie na myśl. Jak nam się na przykład udało zmienić pewne takie rzeczy, no w przedszkolu też tak jest. Właściwie ci ludzie nie rozmawiają z tymi dziećmi, oni właściwie dają rozkazy. Masz, ubieraj się szybko, buziaka i do przedszkola. Raus. I ja właściwie no tak spróbowałem pokazać coś innego. Zaprowadzając nasze dzieci na przykład do przedszkola, gdzie jest powiedzmy tam jednocześnie kilkanaście innych mam i tat <laughs> i ojców i te dzieci przyprowadzają jakieś bardziej tak na wesoło, ale bardziej właśnie z godnością do dzieci się odnosić. No i to jakoś się udało. Jednocześnie powiedziałem, że po czasie ci ludzie też zaczęli do tych dzieci inaczej, jakby, no taka była aktualnie tam kultura w tym przedszkolu, że jeżeli jeden tak robi, drugi, trzeci, no to to było mile widziane i dobrze widziane, bo to takie daje pozorne, być może takie odczucie, że ten człowiek, który krzyczy, który oczywiście wymaga, ale to nie jest, znaczy to nie chodzi, oczywiście to wymaga tak w cudzysłowie, bo to żadne to wymaganie jakimś krzykiem tworzyć taką atmosferę, gdzie jakieś takie relacje hierarchiczne, gdzie ten, który jest wyżej, ma prawo no, jakby uwłaczać godności temu, który jest w tej hierarchii niżej. Nie tak to powinno wyglądać. I I to jest właśnie konsekwencja, że ci ludzie potem przychodzą do domu i też to coś takiego właśnie przynoszą. To się potem przekłada takie na życie jakby społeczne. I tak ten kraj funkcjonuje. Mówię, zaletą tego jest to, że tam naprawdę się nikt nie zastanawia. Tam jak dzisiaj, jak Niemcy dadzą rozkaz, nie wiem, otwieramy komory gazowe, to właściwie wszyscy równo pójdą i je będą otwierać, nie zastanawiając się nawet, czy to ma sens, czy nie. Tak są właśnie wytrenowani, tak są zastraszeni i tak to funkcjonuje. To się zmienia, bo mamy dzisiaj taką już emancypację. Ci młodzi ludzie są wyemancypowani, troszeczkę rozumieją inaczej swoje prawa, też wiele więcej wiedzą, bo przecież to wszystko ma sens, dopóki ten szef wie więcej. Dzisiaj tak nie do końca może być. Ja, będąc w branży na przykład okiennej, znam ludzi, którzy są w tej branży po 20 albo 20 i więcej lat i na przykład tak jak z nimi rozmawiam, to oni wiedzą znacznie mniej niż ja, gdzie dopiero ja w tej branży jestem 3 lata. Tylko że oni mają tu taką starą wiedzę jeszcze z okien tam dwuszybowych sprzed lat. Ja właściwie jak zacząłem, to już było okno nowoczesne, już były okna energetyczne, już były okna w oparciu właśnie o technologię plastikową. Ja to wzgłębiałem, ten temat. Ja zacząłem być może, właśnie mówię, dopiero 3 lata temu, ale ja właściwie cały czas się dokształcam, cały czas o tym czytam i dzisiaj jest taka możliwość. Mało tego, ci wszyscy młodsi ludzie nawet ode mnie też mogą to zrobić. I mówię, to miałoby też jeszcze jakiś sens, gdyby rzeczywiście ten starszy wiedział lepiej. Dzisiaj tak wcale nie musi być, a nawet tak nie jest. Dzisiaj młodzi ludzie przecież bardziej są obeznani z nowoczesną technologią, z nowoczesnymi systemami, szczególnie właśnie tutaj mówię o systemach informatycznych, a więc oni jakąś tam też przewagę mają nad nimi. I dlatego też sobie nie pozwalają na takie rzeczy i dlatego też tyle zmian zawodów. Ja naprawdę, uwierzcie mi, gdybym tutaj miał przykłady podać, to bym podał naprawdę takie nadrastyczne przykłady, gdzie właściwie się już tak oparło, że tutaj hydraulik zaczął taką rurką, chciał uderzyć ucznia, gdzie zareagowałem. Jednego też podałem pana do sądu za bicie młodzieży. No, możecie poczytać sobie o tym w internecie, te artykuły prasowe na ten temat, gdzie już musiałem zareagować, bo już właściwie dochodziło do rękoczynów. A więc nie jest to wesołe, ale jest to coś takiego, co w tej kulturze istnieje, dlatego że dlatego ja też nie mam, mało mam klientów tacy starszych ludzi, bo im się to nie podoba. Im się nie podoba, że przyjdziemy uśmiechnięci. Im się podoba, jak przyjdzie szef, ty, gnoje, do pracy, tu czysto, raus, tu wymienić, tu włożyć i tak dalej. Im się to bardziej podoba. Oni tego w ogóle nie rozumieją. To jakbyśmy na zupełnie innych falach nadawali. Także różnica między tym moim pokoleniem, albo ludzi, którzy postępują tak jak ja, czyli to młodsze pokolenie, a to starsze, to jest właściwie bardzo duża różnica mentalna, jakościowa.
I na tyle w dzisiejszym filmiku. Oglądajcie dalej, subskrybujcie i cieszę się, że jesteśmy razem. Pozdrowienia.